Zawodnicy są. Skaczemy w Lahti. Oczywiście będziemy szukali dobrych warunków, by skakać w dobrych warunkach i były dalekie skoki. Fajny patch graficzny, mam nadzieję. O, dobry wiatr, chodnik zaczyna. Reprezentant Rosji. Słabe wyjście z progu. 123,5 metra i pivot guy. Reprezentant USA. Wybił się, będzie leciał. Nie było tutaj jako takich testów przed sezonem. Była tylko jedna taka mała seria próbna, którą wygrał Krzysiek P. No i Ninja Ksiądz jest w powietrzu, reprezentant Watykanu. Watykańczycy zapowiadają dobro skoki i to jest bardzo dobry skok. YouTube Kamil 2. Jest niezła wysokość i jest niezły skok. 127,5 metra i miejsce trzecie. No i Stachu. On co prawda się w komentarzu nie zapisał, ale mi się na prywatnym Discordzie zapisał. No i Stachu bardzo dobry skok, bardzo ładnie skoczył Stachu i prowadzi. Ex aequo z Ninja Księdzem. No i JL99. Wielki mistrz, zwycięzca roweru, zwycięzca poprzedniego Pucharu Świata. No i myślę, że na trzecie miejscu to jest skok, tak jest. No i szybka gra. Reprezentant kraju polskiego. Ojej, a krzywe wybicie. Krzywe wybicie. Nierówno leciał i jest na miejscu ostatnim niestety. Minister MotoGP. Co ciekawe, w serii próbnej najgorszy. Ale w konkursie on skacze bardzo daleko. 130 metrów. I jest na miejscu czwartym. No i zwycięzca tutaj tego konkursu testowego. Znaczy tej serii testowej jednej. Krzysiek P. Widać, że on tutaj ma zamiar atakować, chociaż ten skok to jest stylowo mocno pociągnięty, więc... No i Browarek, reprezentant Niemiec. Spóźnione wyjście z progu, ale skok za 125 metr. 125,5. No i Mir 36. Pozdrawiam Cię za tą nazwę. Bardzo się cieszę, że taką świetną nazwę wybrałeś. Mir 36.
Świetna nazwa, pozdrawiam Cię. Chyba to jest jedna z najlepszych nazw, jaka mogła być. Bardzo się cieszę z takiej nazwy, że taką wybrałeś. I ósme miejsce. Krzychu. Bardzo pasywnie tutaj po wyjściu z progu, ale skok daleki. Pociągnął tutaj tym wiatrem. I tak się prezentują wyniki po pierwszej serii. Ex aequo po pierwszej serii są zawodnicy tutaj. Na drugim miejscu potem jest Krzychu, Piotr 99, Minister MotoGP, Krzysiek P, Pivot Guy, YouTube Kamil 2, Mir 36, Browarek, Chodnik i Szybka Gra. Teraz czas na drugą serię konkursu. Szybka gra, rozpoczynają. Słaby skok w pierwszej serii. Nie poradził sobie za dobrze, tutaj też nie będzie jednak dobrze. Ale pociągnął tutaj, pociągnął skok. Pozdrawiam fana Skoków TV, od którego pobrałem tego patcha. Bardzo ładny jest. No i chodnik. Zobaczymy. On jest w stanie skoczyć bardzo daleko i ląduje najdalej w tym konkursie, 132 metry. No i Browarek, reprezentant kraju niemieckiego. Słaby tutaj początek, ale drugi skok będzie dobry. Znakomity. 131. Mir 36. On był dziewiąty po pierwszej próbie. Ojej, spóźnione wyjście z progu i może będzie skok tutaj 124 może? 123 jednak i miejsce jest przedostatnie niestety. YouTube Kamil 2, reprezentant Sri Lanki. No Sri Lańczycy tutaj naprawdę dobrze zaczynają sobie nieźle radzić. Kolejne spóźnione wyjście z progu, no co tu się dzieje w ogóle? Co tu się dzieje, że tak spóźniam? No i Pivot Guy, siódmy po serii pierwszej, reprezentant USA, jedyny z tego kraju. Uczył go Kevin Bickner. No i nie jest źle, mogło być zawsze gorzej. No i Krzysiek P. On tutaj naprawdę jest w dobrej dyspozycji. Lubi Pauselkę. I daleki skok. Będzie tutaj atakować 130 metrów. Minister MotoGP. Tutaj to jest też jeden z faworytów do walki o najlepsze tutaj miejsca. Ładny skok. 128,5 metra i ex aequo. Ex aequo, identyczne odległości i identyczne noty w takim razie musiały być. Joker 99.
Zobaczymy. I to jest bardzo daleko. 130,5 metra. To jest atak tutaj na prowadzenie. Na zwycięstwo. Prowadzić to prowadzi. No i Krzychu. Spóźnione chyba wyjście z progu, ale on będzie chciał tutaj ciągnąć ten skok. I jest dobrze. 128, chociaż dopiero czwarty, ale bardzo mała strata. I Ninja Ksiądz, lider po pierwszej serii, jeden z liderów, bo przecież był jeszcze inny zawodnik na prowadzeniu. Ależ wysoko leci, ależ leci wysoko. I ląduje, pewnie. 132 metry, no i Stachu. Ciężko będzie chyba pokonać liderującego Watykańczyka. I Stachu przegrywa, więc Ninja Ksiądz wygrywa, a Stachu musi zadowolić się trzecim miejscem. Ninja Ksiądz wygrywa, najlepsze skoki. W drugiej serii świetny skok JL99. Trzeci Stachu, potem minister MotoGP Krzysiek P, Krzychu, Browarek, Pivot Guy, Chodnik, YouTube Kamil, Mir 36 i szybka gra niestety ostatni. Tak się prezentuje, no wyniki wiadomo takie same. No i następny konkurs będzie już w innej lokalizacji.